Bardzo jest mi miło, nie spodziewałam się zupełnie tej nagrody i jestem bardzo szczęśliwa, że szczególnie, że, że, że to jest nagroda za, za rolę w tak wyjątkowym, uważam, filmie, z tak wyjątkowym reżyserem. Bardzo jestem szczęśliwa i jestem dumna, że Agnieszka Holland zrobiła taki film. Te wspomnienia są jakieś super intensywne, więc myślę, że zostaną na bardzo długo i z jednej strony, tak najogólniej mówiąc, to jest pewnie z jednej strony taki trud tej pracy i to, co musieliśmy razem przejść, a z drugiej strony to, co w jakimś sensie było też konsekwencją tego, czyli to, że, że my, żeby zrobić ten film, my musieliśmy być razem, żeby go w ogóle zrobić, dlatego że to byłoby niemożliwe in-, inaczej. Także mam wrażenie, że zyskałam wielu przyjaciół i to jest właściwie równie miłe jak ta nagroda.
Ale to wspomnienie złego snu, który pani towarzyszył podczas pracy, ta nagroda pewnie osłodzi, ten sen pewnie pójdzie w niepamięć.
Na pewno coś osłodzi, chociaż, chociaż takie rzeczy jak ten sen na pewno zostają, bo, bo on jest jakoś wpisany w tę pracę i, i to też polega na tym, że jest jakiś rodzaj doświadczenia mojego prywatnego, które ja wynoszę z tej pracy. I, i ono jest na pewno jakoś też dla mnie cenne, także, także nie to, żebym kultywowała i pielęgnowała w sobie koszmary, ale, ale myślę, że taka refleksja nad tym tematem i, i nad tym filmem myślę, że we mnie zostanie, tak czy inaczej.